Biskup jajcarz, nowoczesny wzorzec mężczyzny, apel do zmarłych, jasnowidząca Kidawa i pani Jachira, czyli kto w Polsce mieszka, ten się w cyrku nie śmieje. Oglądajcie do końca, do czorta. W Tarnowskich Górach ksiądz biskup zroastował kolegę proboszcza.
Księże biskupie, no prosimy o błogosławieństwo.
Właśnie chcę powiedzieć, że szału nie było z tą wypowiedzią, bo za długo było, ale zaliczone, prawda? Słuchajcie, teraz udzielę błogosławieństwa, rozbiorę się i na zewnątrz zrobimy sobie wspólne zdjęcie, czyli taki mały Hollywood zrobimy, dobrze? Ja będę wtedy De Niro, a wy to możecie sobie kogoś innego wymyśleć. Czy ksiądz proboszcz chce coś jeszcze powiedzieć?
Czy mogę się dołączyć do zdjęcia?
Do zdjęcia tak, no pod warunkiem, że z boku ksiądz stanie, bo będzie łatwiej wyciąć.
Taki dowcipniś, tymczasem psycholożki z Wyborczej biadolą nad patriarchatem. By iść z postępem, zaleca się nowoczesny wzorzec mężczyzny, ale trzeba wtedy uważać na festiwalach.
Powiedz mi, jaki jest największy taki przypał twój kiedyś festiwalowy?
Mój największy przypał festiwalowy, że 2 lata temu na innym festiwalu, który się dział w Chorzowie, założyłam jeansowe czapki i na wierzchu miałam dosłownie całą gołą dupę, a było dosyć zimno. Więc jedyne, co mnie ogrzało, to Aperol.
A tymczasem panu doktoru nie zgadzają się statystyki.
To, że ktoś umarł w tydzień, 2 tygodnie po zaszczepieniu, nie oznacza, że umarł z powodu szczepionki. Nie zgłosił się do nas żaden człowiek, żadna osoba, która zmarłaby z powodu zaszczepienia.
A zatem, jeżeli wyciągnęliście kopyta z przyczyny użycia wiadomej substancji, to teraz biegiem do lekarza do czorta. A teraz o tym, jak pani Kidawa przyszłość przewidziała.
Rządzący robią wszystko, żeby dalej robić destabilizację naszego państwa. I nie było chyba w historii naszego kraju ostatnich 30 lat takiej sytuacji, żeby ktoś tak nie chciał oddać władzy tylko dlatego, że nie chce, żeby poznano machloje, nadużycia i nieprawidłowości, jakie po nich zostały.
Tak mówiła 2 lata temu i cyk, dzisiaj jak znalazł.
To mi się podoba. O to chodzi.
Z kolei pani Jachira zroastowała wyborców uśmiechniętej koalicji.
Znaczy ja bardzo dobrze odzwierciedlam wyborców i wyborczynie Koalicji Obywatelskiej i Koalicji 15 października.
Jeżeli pani poślica ma rację, to proszę przyjąć moje serdeczne kondolencje. Życzę pięknego dnia i wszystkiego dobrego. Niech was wódz złogosławi.